Pysznie i apetycznie. Chcesz spróbować naszych świątecznych przysmaków? Ja już spróbowałem. A po jedzonku najlepszy jest sen.
Dzisiaj robiliśmy na zajęciach e, staż pracy kierowcy. Właśnie tak w porządku, bo jakby mamy u siebie ludzi po technikum logistycznym.
Hej, widzę cię. Zapominasz o uśmiechu. A przecież święta to czas radości. Ciesz się tym. Jest pięknie, prawda? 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 No pewnie, że prawda.
Nie można odkrywa, nie można udawać, że się odkrywa kółko drugi raz. No już wiesz,
Nawet nie muszą być problemu z
War das das? Äh,
Hej, jestem Łoś Antek. Witajcie na wrocławskim jarmarku bożonarodzeniowym. Mam wam dużo do opowiedzenia. Tyle tu atrakcji i pyszności. Ale najpierw zdrzemnę się, ale tylko troszeczkę. Ojej, ale mi się pospało. Dobrze, że jeszcze tu jesteście. Na pewno zmarzliście. A na mrozik najlepsze są napoje rozgrzewające. Kto chciałby się napić czekolady? A może macie ochotę na coś innego? Zapraszam, wystarczy dla każdego. Wy się rozgośćcie, a ja chwilkę odpocznę.
Jaki ten wrocławski rynek jest piękny, taki bajkowy i świąteczny. Ja tu zostaję. Właściwie to utknąłem tu na dobre. <laughs> Ale dobrze mi z tym. Tyle tu kolorów i zapachów. Co by tu dziś wrzucić na ząb? Pychota, jaki jestem głodny. Wiem, to czas na pyszną czekoladę. Niech no tylko chwilę odpocznę. Mm.